Nie mam.
For you again, Sam.
I'm all here for you, Fisher.
Ciche zniknięcie, fajnie. Dawaj, skacz, skacz. Dawaj za nim. Jezu, ale on ma sprint normalnie, Mirror's Edge.
He jumped down. Keep going, dead ahead.
Przecież idę.
The large tent in front of you.
I want this tent clear!
He ducked into it.
Now!
Jezu, o kurde, wszystko ucieka, nawet ten.
That man has a gun!
Matko boska, ale lagi. Sorki za to, ale chyba coś... Nie wiem, gdzie jest twardy, przeciążyłem, skąd gdzie on jest, gdzie on jest?
You gotta get a camera crew down here.
Tutaj zwiał.
Now! There's some psycho with a gun.
Gdzie ten lesz? No to nie śmieszne, kurde. <clears throat> Jezu, krzesła, przestawiam wszystko.
Now!
Dobra, biegnę tu. Tutaj pewnie zwiał. A, nie zwiał. Tu jest. Gość, co ty tu robisz? I co?
What's taking you so long?
Biegniemy, biegniemy. Tu jest, o,
He's outside and on the move again, Sam.
no biegnę, już biegnę, ale on ma cela.
Officer in trouble! Hey, over there! I found Fisher!
Zostawcie mnie.
One shot is all it's gonna take!
Jakbym padł, to by nie było miło. O, zabił tego typka.
Police! Show yourself!
Heads up, Sam. The police are pulling back from your location.
Any idea why?
I'll tap into their Como to find out.
Dobra. Lecimy ten parkour.
Everybody out! Now!
Fuck! A gun!
Somebody call the police!
Dobra, przydałoby się, żeby troszeczkę tak się...
I'm seeing him exit the cafe.
He has a gun!
He's headed for the parkway, Sam.
Run! Oh my god, oh my god!
Zaraz ucieknie. Dupa tam nie ucieknie.
He's headed for that car. We're going to lose him.
The man has a gun! He has a gun!
Wow!
Sam, are you all right?
In theory.
Wiedziałem, że to będzie.
Put it into practice. There are multiple third echelon squads converging on your position right now.
What about the cops?
Third echelon called them off when they rolled up the shooter.
Then the gloves are off. I need a ride out of here.
The Secret Service agent who brought you in is on his way to extract you. But until he gets there, you're on your own.
Dobra, czyli mam się bronić przed policją. Robię za tego złego. Zresztą przeważnie w tej grze robię za złego.
Area looks clear. Are we sure Fisher's still in the Lincoln Memorial Zone?
Co znowu? Czego oni do mnie po nazwisku? Ham. Dobra, mniejsza o to. Mamy ich pozabijać.
Nothing new to report.
Nowhere left to run, Fisher!
Dobra, odwal się. Jezu, zaraz padnę. I dupa tam.
Sam, a second wave of operatives is on its way.
Fajnie to dwóch było. Ciekawe, ile będzie w drugiej fali. Czterech? Trzech? Chowam się.
Cover the doors!
No już tu są.
Contact! Target is on the first floor!
Make sure to check the cafe and the terrace!
Fisher, move!
Fisher can hide anywhere!
O, w mordę. Jezu, nakopałem mu do dupy, on dalej żyje. No i Tak. Dobra, ładuj się, ładuj się. Nie wiem, jak ja mam tu zrobić w ogóle. Coś trzeba wykombinować. Wskoczę sobie, a co się będę. Jest, wlazłem sobie do środka.
No Fisher around here. We better hurry before the cops come back.
No proste, że mnie tu nie ma.
I'm not finding anything.
Jezu.
You!
Fuck.
No visual on Fisher. He may have been warned.
Dobra.
Check the cafe. Area is not secure. I say again, area is not secure. Holding position. Negative.
Tamten biega.
No sign of the contact at this time.
Jezu, ja go muszę zabić, no.
You can run, but you can't hide. Not from me!
No i tak się zabiję.
Look what I found.
Sam, a second wave of operatives is on its way.
Dobra. Jestem przygotowany. Będę sobie tutaj stał, a co się będę. Kurde, nie mam granatów, przydałoby się.
No, chodźcie tu.
The target's hidden. Can't engage.
Dobra, nie będę stał na schodach, bo coś poskakuje mi.
There's another batch coming at you, Sam.
A mi się amunicja skończyła. Dawaj, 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 czemu? Dobra, przeładuj. I na górę. No, ich normalnie trzeba sposobem. Bo inaczej będzie lipa. Ale jakoś damy sobie radę.
Can't see Fisher. He's hiding.
Oczywiście.
Locate the target and eliminate it.
Dwa strzały, gościa nie ma.
Nobody's seen Fisher. Hurry up, guys. Reed wants a report now.
Nikt mnie nie widział.
Sam! I got a man down here. Forget about the monument. Fisher's in the fair.
Same trupy, a ci się tam drą.
Find him. Great. We got a man down. Everybody stay alert. No contact yet. I'm continuing my sweep.
Stróży prawa zabijam. Jeszcze mnie posądzą. Dobra. O jednego mniej.
Can't see Fisher anywhere. He can't have disappeared on a terrace, goddammit.
Jezu, nie ruszaj.
I don't have a visual.
Idź. Nic nie widziałeś, nic nie słyszałeś.
Time to go, Sam. Your ride is here.
Where?
Dobra, dotarł.
On the bridge behind the cafe. Go.
Biegnę, biegnę.